Siemano widzowie, siemano widzowie nowego kanału. Siemanko, e, ten odcinek nagrywam już piąty raz. Piąty raz go już nagrywam. A z tego powodu nagrywam, że ta kamera, ona chyba pójdzie do Lombardu. Albo nie, lepiej. Tu mam taki motyk i zaro ją e, wskrzesza. Bo ona już przegiła. Piąty raz ten odcinek nagrywam. Dzisiaj, wczoraj nagrywam i ona durch jakiś problem ma. Chyba nie chce się nagrać ten vlog. Także kawa z rana. Ja chciałbym nagrać proces parzenia tej kawy, ale niestety nie nagrał, bo kamera się zawiesiła. Chciałbym też e, nagrać mu wczoraj proces pa parzenia, ale kamera się zawiesiła. I ja nie wiem, czy ona zaś się nie zawiesiła. Zaraz to pójdę sprawdzić, żeby ja bez sensu nie godał do pustego obiektywu albo do pustej. No to gdzie my żyjemy, ludzie? W czasach średniowiecza? Kamera za tysiąc, ponad pięćset złotych, ona mi się zawiesza. Ja muszę kupić taką za cztery. A na taką na razie może mnie stać, ale, ale nie będę inwestował na takie kamery, bo inwestycje są wielkie. Czemu ja otwarłem nowy kanał Tanio i Pomysłowo? Z tego powodu, że na Dzikim Urbex był urlop. Urlop był związany z tym, że miałem do wyboru albo remontować działka, albo e, ją sprzedać. Tu było wszystko zdemolowane. Ja mogę zrobić taki odcinek, jak to wyglądało kiedyś i jak po półtora miesiąca y, samemu roboty wygląda teraz. Jeśli będzie trzydzieści lajków i trzydzieści komentarzy, ale pierw zobaczę, czy to się w ogóle nagrywa. Czy zaś? Nie no, teraz się nagrywa. Teraz się nagrywa, ja. Teraz się nagrywa. Y, widzowie. Tak, że dużo widzów, y, których ja mam na kanale, lubiało dziki projekt. Związany prace budowlane, takie typowe jakieś tam y, ogrodowe i tak dalej. Ja nie jestem żadnym fachowcem, z mnie absolutnie nie bierzcie przy, przykładu. Ten kanał będzie miał za zadanie y, mieć kontakt z widzem poprzez, poprzez pokazanie, w jak prosty sposób, bo też oglądają mnie bardzo młodzi ludzie, także i bardzo serdecznie pozdrawiam. Y, łapka za to. Y, ci wszyscy, co mają kanały, ci młodzi ludzie, bardzo się cieszę, że takie młode y, talenty tutaj y, mnie oglądają i są wszystkim młodym ludziom. Y, szanuję was i was bardzo lubię. To tak na marginesie. Chwila sztuka się tej kawy, bo się zdenerwował. O tych kanałach, o tych kanałach, które są, to mnie oglądają, kiedyś porozmawiamy, ale teraz chciałbym wam powiedzieć, żeby nie przeciągać, żeby się nie powtarzać, żeby nie przeciągać, to powiem wam tak, bo jeszcze mam tu robota i zaraz wam pokażę jako, na koniec, żeby nie y, się nie powtarzać, nie przeciągać, ten kanał będzie miał na zadanie pokazać, czy warto coś kupić, czy warto samemu zrobić, czy to będzie warto, y, warty gra świeczki, jak to gadają, czy coś takiego. Możecie mnie śledzić, oglądać, lajkować, komuś się nie podoba, to może komentarza dać, złego, dobrego i tak dalej. Szczególnie ta kamera powinna dostać komentarz, że ją mógłbym wyciepnąć na hasiok, albo ją porybać młotkiem. Mało tego. Na Dzikim Urbex nie ukazywał się filmy z tego powodu, że całej półtora miesiąca przerobił, że tutaj w tym całym pomieszczeniu pokażę wam, jak to wygląda teraz. No nie wiem, czy warto kupować ogródek takim po starym takim dziadku i go remontować, czy nie warto. Powiem wam, ale to wszystko w następnym odcinku, jeśli będziecie taki odcinek chcieli. Teraz powiem tak. Będziemy się tutaj spotykać na tym kanale vlogowo i pokazywaniem na przykład mam do roboty daszek, okap na drzwi. Jest ich multum na internecie, możecie sobie kupić jakie chcecie. Do wyboru, do koloru, jakie chcecie. Ino jest jedna wada tego. Te daszki są wszędzie te same. Może nie te same, ale takie inne tam wzory i tak dalej. Czy ja taki daszek chcę mieć na ogródku? Co wszyscy mają? No ja takiego daszku na przykład nie chcę mieć. Ja bym chciał mieć, wolał coś swojego. Bo tak wam gadam, e, te drzewo i tamte drzewo się różni. A aby te drzewo było i te drzewo takie same, by mi się to może nie podobało.
Nie wyciąłby tego drzewa, bo ja nie wycinam, bo to jest przyroda. Absolutnie nie ingeruję w przyrodę. Ja jak najbardziej staram się dobierać y, różne środki na tym ogródku, żeby nie jak najbardziej zdewastować przyroda. Przyroda jest najważniejszą. Mrówka, ślimok, wszystko, to wszystko ma swój cel w ogródku. To nie jest, że weźmiecie preparat, udusicie, zgosicie i wybijecie. To przyroda musi być przyrodą. To jest sama przyroda i ona się sama y, normuje. Wiadomo, w tych czasach nie ma zimy, jest trochę tego więcej. Bo było w tym komarów, kopruchów, czyli po śląsku kopruchów było pełno. Powiem wam tak. Y, tym kanał będzie miał za zadanie pokazać, czy warto to zrobić, czy tanio, czy drogo, czy się opłaca, czy nie opłaca. Będziemy omawiać różne kwestie, a na Dzikim Urbex będą się ujawniać y, y, filmy, ale bardzo teraz rzadko. W październiku może więcej trochę ruszę. Mam problem z barkiem, mam kontuzję barku i podczas by mnie jakoś ochrona jakaś goniła, no to nie pitna, albo nie uciekna. Nie pitna, nie uciekna, bo zostanę jakaś na płocie. Tak oto jest kolej rzeczy. Mam bark wyrąbany, nie mogę skakać, lotać i tak dalej. Nie chcę tego nadwyrężać, bo to po, podobno osiem miesięcy się leczy. Mam tam pewne rzeczy zerwane. To też się stało podczas tych prac. Podczas tych prac właśnie takie miało miejsce taki malutki wypadek, który tu powstał z mojej winy, z mojej winy, absolutnie nikogo, ino z mojej. Możemy teraz przyjść tam do kafelek Bożej układów. Zaraz właśnie wam puszczę timelapsa, jak ja to układał, znaczy w szybkim tempie, nie? I zobaczycie, jak wyglądało i zaraz wam powiem, jak właśnie to wyglądało, jak teraz wygląda, bo tu są takie kafelki, płytki brukarskie, czyli na ziemi były już całe zarośnięte takim, taką trawą albo trową i ja to chciał po prostu podnieść. Znaczy może nie podnieść, wyczyścić i może zniżyć. I czy to warto samemu robić, czy warto dać fachowcowi? Dobra, przejdźmy do tego, ale pierw się napija kawy, bo już naprawdę mnie czas goni. Chcę coś jeszcze tu dzisiaj zrobić.
O, teraz się nagrywa. Dobra, odpinam i dalej się nagrywa. Dobra, czyli nagrywa się. Ale kamera musi iść do lamusa. Dobra. Albo kamera, albo karta. Powiem wam tak. Tu są te stare kafelki. Widzicie? Tam są stare obrzeża, muszę je dzisiaj wyciągnąć. To dzisiaj muszę wyciągnąć na pewno te obrzeża i ściągnąć może tu te płytki i podjechać tu. Postaram się. Mam na to mało czasu, a tam wygląda już zrobiony chodnik. Czy było warto? Powiem wam tak. Na pewno to było z dwa dni roboty. Z dwa dni pełnej roboty. Ten kuncek. Czy warto to samemu robić? Jeśli macie stare kafelki, a nie chcecie nowych dawać, wyczyścić tak jak tu mam, no to warto samemu robić, to zaoszczędzicie pieniądze. Ale jeśli byście mieli od początku robić nowe kafelki, no to warto kogoś wziąć, kto się na tym trochę więcej znał. Z tego powodu, że widzicie, że tu są niekiedy te kafelki jeszcze nierówne. Bo to nie ma do tego maszyny, nie było to ubijane i nie było to zagęszczone. Czy to warto samemu robić? No, jeśli macie tak godną stare kafelki, ja. Ale jeśli nie macie stary kafelek, a chcecie nowe, z takimi ładnymi nabrzeżami albo coś takiego, albo chcecie mieć to do trawy, tak jak ja tu mam, bo tu jeszcze będzie wysypany żwir, dolomit, tu gdzie to, żeby, te, żeby się nie rozjeżdżały. W tym tygodniu mi to przywiezą, ten dolomit, i ja to będę wysypywał, to opłaca się. Opłaca się samemu zrobić, jeśli macie stare kafelki, ale jeśli macie nowe kafelki, dajcie to fachowcowi. Także to tyle nam, z mojej strony. Z mojej strony tu też muszę podnieść, tu, tu, ale to wam nie będę pokazywał. Tak my się umawiali, trzydzieści lajków, trzydzieści komentarzy i dzięki wam pokażę wszystko, co tu było zrobione. Półtora miesiąca. Dobra, ta kamera teraz tu wieszą. Jeszcze przyjdziemy tam, napija się trochę kawy. Kawa, kawa, powiem wam, pobudzą, kawa pobudzą, a yerba też jest dobro i no, że mnie yerba nie podłazi. A jakbyście chcieli kupić yerba, no to jest taki sklep. Nie, żeby go reklamować. Jer, Yerbanot, Yerbanot, a to jest dobry sklep, tam możecie kupić yerba. To jest hop, człowiek pająk z mojej dzielni, z Ropocowa. Tam się możecie kupić yerba.
I naprawdę spoko hop. A teraz co się chciał jeszcze powiedzieć wam. To, to. Takie rzeczy to ja mam dostęp i mam na to rabat. Mam na to rabat i ta firma się nazywa Dach-land. Dach-land, ona się znajduje w Bielsku Białej. To jest blacha trapezowana. siedemdziesiąt dwadzieścia cztery R A L. I możecie to też sobie yy, powołacie się na <clears throat> Roberta Dziki i tam dostaniecie rabat. Jakby coś, to yy, ja będę dzwonił do niego, jakby coś, to niech się ktoś ze mną kontaktuje. Jakbyście chcieli taką blacha trapezowaną na ogródek, mogę wam, yy, za, mogę wam polecić yy, Dach-land. Dach-land to jest firma, która produkuje blacha trapezową typu A i B i, i B. Ja. To wam mogę polecić. Firma mnie absolutnie nie sponsoruje, żeby nie było. Ja po prostu dostał y, trapez za y, nagłośnienie jej firmy za darmo do tego ogródka. Także jak będziecie chcieli y, trapez, z przyjemnością Dach-land, wleźcie się, to jest firma z Bielska. Y, tam powołajcie się na Dzikigo. Jakbyście mieli jakiś problem, no to proszę, y, proszę nie dzwonić, tylko się kontaktować ze mną. Ja będę dzwonił do całego szefa, do całej szefowej i wtedy y, jakiś tam rabat uzyskamy. Także to by było chyba na tyle, bo ten vlog już będzie miał dwadzieścia minut, ale muszę tu jeszcze naprawdę te nabrzeża wyciągnąć, bo mam tu takiego kierowniczka, co mnie tutaj sprawdzą. No i tak to wygląda. No to co? Trzymajcie się i ja wam jeszcze nagram timelapsa yy, no, z tego wyciągania i wam pokażę teraz na koniec, jak to wyglądało. No to trzymajcie się, narka. Jak po blachy, Dach-land, yerba, yerbanut. Także pozdrawiam was. Na Dzikim Urbex się będą ukazywać vlogi, znaczy <laughs> filmy będą się ukazywać. O, co do budki z jeżami. Nie wiem, one tam chyba ważą, ale to jeszcze wam pokażę. Jeszcze wam pokażę, tam może kamera wsadza jakoś i będziemy nagrywać. To, że ją pomalował z boku, troszkę, że to może spartaczył, ale nie chciał, że, żeby ta budka zgniła po jakimś czasie. W środku nie jest pomalowany, tylko na zewnątrz. Także Olo dziewięć siedem sześć, Olo siedem sześć, dzięki za komentarz, ale no muszę to pomalować. Narka wam jeszcze raz, trzymajcie się, nara.
O, na Ola kanał też możecie włazić. Olo siedem sześć. Dobrze godem, chyba. Na Ola kanał też możecie włazić. Tam hop ma dobre filmy. Dobre filmy też dobrze godą. Trzymajcie się. Nara. Cześć.